Cześć widzowie, dzisiaj odcineczek znowu z Ultimate Custom Night. I dzisiaj będziemy znowu przechodzić tą grę. Tylko teraz mam taki plan. Ostatnio przechodziliśmy sobie tutaj z Toy Bonnie, Toy Chiką, tymi dwoma, Rockstar Foxym i El Chipem. I teraz mam chyba, widzicie, już mam high score to 1250, czyli już więcej grałem. Przechodziłem na takich Golden Freddy, na kimś jeszcze. I teraz mam właśnie plan, żeby właśnie zrobić challenge. Tutaj mamy kilka challenge'y, nawet dużo challenge'y. Dużo ich tutaj jest, ale ja, jako że nie jestem aż taki dobry w takie gierki, to myślę, że sobie zrobimy challenge Bears Attack. Ja jeden. Tutaj jest Phantom Freddy, czyli trzeba na niego zaświecić latarką, jak się pojawia. Golden Freddy to albo jak on się pojawi w twoim biurze, to albo trzeba założyć maskę, albo po prostu wejść w kamery. On to jest tam w kanałach kanalizacji. Czyli to jest coś takiego jak o ci wszyscy. O, na nim właśnie też grałem. On jest w wentach. Okej. Oni to wiadomo. I helpi. Dobra. Jestem w stanie to zrobić. Dobra. Dobra, robimy challenge. Jak się włączało latarkę? Z. Dobra, Z. Dobra. Let's go. Uda nam się, uda nam się, uda nam się. Dobra, trzeba zbierać pieniążki. Z, dobra. Aha. Już mnie zjadł. Już mnie zjadł. Dość szybko, to było dość szybkie. Przeważnie, bo to jest bardzo głośne. Aha. Znowu mnie zjadł? Boże. Muszę to sobie trochę przyciszyć, bo to jest głośne strasznie. Muszę patrzeć w te drzwi, bo on gdzieś musi być.
Serio? No dobra. Z. Nie widzę nigdzie. O Jezu. O, jak się przestraszyłem. Please deposit 5 coins. Oho, dobra, widziałem oczy. Tylko zaraz mnie Freddy zje. Nie mam hajsu na depozyt. Freddy jest tu. Dobra, widziałem znowu oczy. Aha. Zamknąłem mu! Jezu, jestem taki słaby. Cóż, nauczę się dopiero. Nie daję rady na takich challenge'ach. Ciężkie to jest dość. Wspomniałem, że jeszcze Duck System i te wszystkie, wiecie, Vent System. Zapomniałem o nich. No. Serio? On idzie gdzieś tu czy tu. Dobra, widziałem znowu oczy. Dobra, poszedł sobie. Serio? Ja umieram od takich dziadów? O Boże, to będzie ciężkie. Dobra, tutaj zamknę. Nie widzę na razie. Problem stwarzają ci, co mają oczy. Nie widzę ich oczu brzydkich. Oj, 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 słabizna. Nie idzie dobrze. I to w ogóle nie idzie dobrze. Chyba zbieram. Jezu. Jezu! Aż tak słaby jestem, że mi Helpy wyskakuje. Był Golden Freddy, był jeszcze ten po prawej z oczami. Ja umarłem. Kto policzy, ile razy ja umarłem? Nie wiem, dostaję serce i subskrypcję. Kto policzy, ile razy umarłem. Dobra, dobra, oczy widziałem. Dobra, Z. Wyłączamy wiatrak, bo niepotrzebny na razie jest. Dobra, otwieram te drzwi. Serio, Helpy znowu. Helpy mi wyskoczył. To chyba żartują.
Czekaj, to było właśnie vent system. Duct system. No kurde, zniknij. Golden Freddy. Gdzie on idzie tu? O, B. Zaraz tu przyjdzie Freddy Fazbear. Noż, helpi! Żartujecie se. A jak z tym w wentach? Zaraz powinien się... No kurde, weź to. On jest tutaj. Idzie Freddy Fazbear. Dobra, pojawił się. Niech ten znika mi. On chyba... Oho, fan. Golden Freddy. Znowu Golden Freddy. Złaźcie mi z drogi, Golden Freddy. No co? Czemu tu jest Phantom Freddy ciągle? Boże, czemu Helpy mi znowu wyskoczył? Oczy widziałem i oczy widzę. A gdzie jest Freddy? Z, no unikaj mi z drogi. Pomóż mi, Foxy. Foxy. Dziękuję ci. Foxy, jesteś najlepszy. No Phantom Freddy. Jak tam Duct System? On zniknął gdzieś. No czemu tu jest ten Phantom Freddy ciągle? Duct System nie ma nikogo. Nie, dobra, widziałem o... No. Zamknąłem te drzwi. Ja cię kręcę, to jest trudne. Dla mnie trudne jest o to. Dobra, zbieramy kasę, bo się przyda. No! Serio? Serio, że żartujecie sobie chyba. Jeszcze ten jego głos. Muszę lepiej patrzeć się, bo to jest dość głupie, że ja tak umieram. No, Phantom Freddy, widziałem go. Tak, system. Tutaj nikogo nie ma. Cam system. No trzy pieniądze. O.
Dobra. Jak tam? No znowu Helpy. Znowu Helpy. No to aż taki Helpy nie jest chyba. Please deposit 5 coins. Nie widzę. Vent system idzie tutaj. Duct system. Zaraz przyjdzie Freddy Fazbear. Papuszka. Pomóż mi, Foxy, mój druhu. Druhu. Plus jeden power daj. Widzę Fantoma. No i znowu Helpy. Słyszałem jego dziwny dźwięk. Dobra, o! Dobra. No znowu, czemu? Gdzie jest Helpy? Ja go nigdy nie widzę. Nigdy nie widzę Helpiego. No aha, tam jest, dobra. To mi się przyda. Phantom Freddy. Gdzie tu jest Freddy Fazbear, znowu Phantom Freddy. Siema Foxy. Daj mi 60 stopni. Depositing 5 coins. Thank you for depositing 5 coins. Tutaj idź, tu idź, do tu. Nigdzie indziej. Znowu tam oczy były. Gdzie jest Freddy Fazbear? <gasps> Jak ja? Znowu oczy. Idź stąd, Phantom Freddy. Thank you for depositing 5 coins. Dobra, gdzie jest? Tu jest. Vent system zaraz. Dobra, oje! Hu, hu, hu. No, tam jest jeszcze ten dziad. Bo zaraz powinien przyjść. Dobra, widziałem oczy. Chyba słyszałem jego śmiech. Dobra, poszedł se chyba. Lepiej zamknę te drzwi, żeby nie przyszedł Freddy. <gasps> O, Helpy, dobra. Uff. Dobra, Phantom. Gdzie jest? Tutaj jest Freddy Fazbear. Vent system, duct system. O nie, no tu jest blisko. Złaź mi. <gasps> Dobra, był Golden Freddy. Przez chwilę go widziałem. Dobra, o nie, Phantom Freddy. Phantom Freddy. Dobra, duct system clear. Helpy! Złaź mi z drogi.
Uuu, Reset Ventilation. Gdzie jest Freddy Fazbear? Tu jest Freddy Fazbear. Złaź mi z drogi, Helpy. Gdzie jest Freddy Fazbear? Złaź mi z drogi, oczy. Nara, oczy. Złaź mi z drogi, daj Foxy'ego. Foxiuniu. O, dobra, widziałem oczy. Daj 60 stopni, żeby nikt tutaj nie przychodził na razie. Złaź mi Phantom Freddy z oczu. Duct System clear. No, widziałem oczy. Jak tam z Freddym Fazbearem? Dobrze, na razie z Freddym Fazbearem. Bo zaraz przyjdzie ten. Ja mam 1%. <gasps> Jest! Wygraliśmy! Udało się. Udało się wreszcie. Boże. No, ciężki challenge. No i zaliczony. Później może w następnym odcinku przejdziemy to. To już będzie ciężej. Od tego jakoś nie widziałem w ogóle Leftiego. No dobra. No to tutaj jeszcze jakiś dodatkowy będzie. When the Freddy's begin. Dobra. To będzie w następnym odcinku. To będzie ciężej, bo tutaj Freddy jest. Dobra, no to dziękuję za oglądanie mojego challenge'u, gdzie prawie zawsze umierałem. I się z wami żegnam, bye bye.